Polska dziennikarka, konferencja prasowa.
Co wytrąciło cię z równowagi, że znów uderzyłeś Alana?
Nie uderzyłem go, tylko go mocno szturchnąłem go lekko ręką.
Szturchnąłeś.
Szukali. Filip Szostak zwycięża dzisiaj na gali Fight Club 2. Powiedz mi, czy w ogóle jesteś zadowolony z tego pojedynku? No długo nie trwał, to widzieliśmy.
Długo nie trwał i był dużo chaosu w nim było. Znowu w pierwszej walce w MMA w półzawodowej też nie było w ogóle stójki, czyli mojej domeny, tak. I druga walka i znowu to samo, dużo chaosu. Zaraz się znaleźliśmy na ziemi i cieszę się po prostu, że udało mi się tam odnaleźć w tych zapasach, których tam pilnuje mój trener, head coach Sebastian Kotwica, który jest odpowiedzialny za te zapasy. Jeszcze tam dużo błędów było dzisiaj, ale w tym chaosie ważne, że ja byłem górą, a nie Szwelago, któremu dziękuję za walkę jeszcze raz.
To jeśli nie chaos, no to jaki był plan na ten pojedynek?
W pierwszej rundzie mieliśmy sobie badać stójką, nie dawać się obalać, bo wiedzieliśmy, że on będzie zapaśnikiem, będzie do tego dążył. Tak też było. Dałem się złapać chyba na drugi, trzeci cios. No, ale przeszliśmy do planu B, czyli radzenie sobie w tym parterze, bo już trochę trenuję to MMA, jestem dalej, ludzie mnie postrzegają jako kickboksera, ale już trochę w tym MMA siedzę z trenerem właśnie, szlifujemy te zapasy i parter. No i co? I to była formalność, że się odnalazłem w tych zapasach faktycznie też defensywnych.
Właśnie któryś z tych ciosów doszedł, ty czułeś w ogóle zagrożenie w tym pojedynku?
Nie, właściwie to nie i nawet moje ciosy, które biłem, wydawało mi się, że nie trafiam nimi i nie są mocne. Później zobaczyłem, że przeciwnik jednak tam coś pod okiem miał, więc chyba dochodziło, nie wiem, adrenalina może, ale nie czułem nic, nie czułem nic, no.
Mhm. Mówisz, że twój background jest oczywiście ten stójkowy, ale jak teraz w skali od 1 do 10 pozycjonujesz się jako zawodnik MMA?
Aha. Może powiem tak. Żeby to nie zabrzmiało jakoś arogancko, pokora to jest moje drugie imię i ja po to trenuję tak ciężko, dlatego że tą pokorę mam bardzo dużą, wysoki poziom tej pokory, ale też jestem pewny siebie, właśnie też dzięki tej ciężkiej pracy i wiem, że stójkowiczów będę nokautował, zapaśników będę obalał, a parterowców będę poddawał, tylko potrzebuję trochę czasu. I tyle. Nie chcę oceniać w skali od 1 do 10. Po prostu na dzisiaj wystarczyło, za 2 lata będzie 10 razy lepiej, za 6 lat w UFC będzie 10 razy lepiej.
Federacja Fight Club to jest nowa federacja, to jest dopiero druga odsłona, gala numer 2. Jak Ci się podobało względem organizacyjnym i gdzie właśnie widzisz siebie za jakiś czas? Widzę, że wspomniałeś tutaj o UFC.
Tak, no Fight Club to jest nowa organizacja. Zobaczymy, jak oni będą działać, bo to była dopiero druga gala na przestrzeni chyba 2-3 lat, no nie, więc nie wiem, kiedy będzie następna. No nawet 4, nie wiem, kiedy będzie następna. Jeśli mnie będą chcieli, to ja bardzo chętnie, bo tak jak mówiłem znajomym, jak do tej pory ze wszystkich gal, na których się biłem, czy to jako kickboxer, czy też wcześniej też w MMA, to była organizacyjnie najlepsza gala, najbardziej zorganizowani ludzie tutaj i super, mega, mega propsy dla organizatorów. No, ale tak jak mówię, nie wiem, jak oni będą działać, jak coś jestem otwarty do współpracy, a co, dzisiaj nie pokazałem za dużo, więc pewnie jeszcze troszkę czasu będziecie potrzebowali, ale panie Kawulski, panie Lewandowski, panie Rysiewski, proszę mnie obserwować i dzwonić tam, no jeszcze ze dwie waleczki zrobię, jakiś KO przyłożę i dzwońcie.
Czyli nie będziesz planował walk już w innych dyscyplinach, chcesz się skupić w 100% na MMA?
100% MMA, oddałem się całkiem temu, oddałem się trenerowi Kotwicy, któremu bardzo dziękuję i chłopaki, dajcie brawa dla trenera Kotwicy. Każdemu w waszym życiu życzę, żebyście spotkali kogoś na swojej drodze, jak ja spotkałem trenera Sebastiana. Dziękuję za całe oddanie, trenerze, aż się wzruszyłem.
My również dziękujemy za wywiad i życzymy przyszłych sukcesów.
Dziękuję.
Dzięki.